Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy więzienie w Roblox. Nie możemy innego, więc łatwy. Trzecia osoba. No i lecimy. W porządku. Ja nie zbieram tych pieniążków, bo po prostu mi się nie chce ich zbierać. No to lecimy. W ogóle tu są takie fajne ozdoby. Aha, tylko może trochę lagi. Ale to nic. Dobra. Aha. No, prezenty są jakieś? Okej. Dobra, próbujemy. Ba, ba, bam. Aha. Dobra. Dobrze. I dobrze. Możemy sobie tu skoczyć. Klikamy. Ej, ale... Dobra. Hej, ale... Hej, ale to właśnie spadamy. W sumie, czy się to rymowało? Nie powiem, że tak. Dobra, będziemy u naszego fajnego policjanta. Mi się teraz akurat to podoba. Kapi. I ale fajne kroki robię. To znaczy policja też, ale ja lepsze robię. Ale fajne. Ty. Kapi. I jeszcze jakaś fajna choineczka. No fajnie. Nie! Dobra, wiesz co. Lubię się tak bawić, ale no wiesz. Dobrze, uciekłem. <laughs> U nie święty taki... O, święty policjant. Dobra. Dobra, dopiero 2 minuty minęły. I 30 sekund. Ja. Dobra. Według mnie to w ogóle nie ma sensu. Te wybieranie, ale no. Skoroż idziemy na podziemie. Ale czemu w toalecie? Ciekawe, ale okej.
Okej, ja myślałam, że... Magnus? Czekaj, Magnus. To siema, Magnus. Juk, juk, juk. Dobra. No świąte. O, dobra, pierwszy prezent. Ale ciekawe, czy kiedy graliśmy, był jakiś inny prezent. Tak się zastanawiam, co nie? Tu są jakieś ogniste kule, więc trzeba uważać. Dobra. Spada kula. Kula ognista. No fajnie. Aha. Nie opłacało się. Już wiem, jak mam iść. Dobrze, już nie musicie mi mówić. Aha. Walić. Walimy kamyczkiem. Aho, ho, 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 ho. Dobra. Dobra. Zjeżdżaj. No i wchodzimy na górę. Ale wiecie, kto zaraz będzie? Teraz? Przepraszam. Ja tylko miałam specjalnie zaproszenie. Czemu on taki wolny? On jest świątecznie ubrany? No i mnie złapał. Oj, aha, dobra. Już nie opyla się iść. O, Magnus mnie dogonił. Dobra, policja jest zbugowany. Nie, dosłownie. Dobra. Lawa jest na dole. To już nie musicie mi tego mówić. No, skoro już ją widać. Dobra. Hop. Hop. Dobra, i idziemy dalej. Wiem, to jest chamskie, nie klikajcie tego guzika, bo to wam zniknie. Będziemy speedrunować. Będziemy speedrunować. Ja. Dobra. Chcę wziąć butelkę. Pepsi! Pepsi jest takie dobre, ja nie mogę. Aha, dobra, tego to wam nie polecam. <laughs> Dobra, ale zasuwamy. Czy mi się wydaje, że my szybciej zasuwamy? Bo my jakoś... Apsi! Dobra. Dobra, jakiś horror totalny.
Dobra. Jo. Jo. Dobra, jedziemy. Aha. Ja nie mogę. Trudno się gra na telefonie, no. Jo, jo, jo. Bo tak, taki mały. Dobra. S, S. Dobra. S, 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 S. Dobra, jesteśmy bardzo blisko. S. Nie możemy przegrać. S, S. Jest! Okej, nie wiem, czemu tu tak śmierdziało, ale spoko. Pa, pa, pa. Dobra, walimy. No, ja już grałem trochę, więc <gasps> jak? Aha, tak łatwo było. No to idziemy dalej. Dobrze. Aha, to muszę kliknąć. O, dobrze. Aha, dobra. Wiem już, co ma. Nie, ta drabina jest taka zlagowana. Ja nie mogę. Daj mi to. Dobra. Aha. Dobra, totalnie źle ustawiłem. Dobra, tak? Dobra, już lepiej na pewno. Nie da się. No nie da się, no. Dosłownie się nie da. Pip. Pip. Dobra, udało się. Idziemy na górę. Dobra. Uuu, to jest chyba najtrudniejsze na telefonie. Dobra. Jak? Jak? Dobra, przeżyliśmy. Dobrze, zasuwamy na górę. Możemy to wziąć jedno przynajmniej. Dobra. Yep. Yes. What's the matter? What's the matter? Dobra. <gasps> Nie. O kurde. Dobra, udało nam się, więc fajnie. Subujcie mój kanał.
No. No i idziemy dalej. Dobra, to jest jakieś dziwaczne. Te rury w ogóle. Blisko. Dobra, udało się? Jej! Dobra, teraz najpierw robimy tak. Tu byliśmy. No, każdy chyba tam był nawet. Dobrze. Szybko musimy to robić. Mhm. Dobra, szybko. Jeszcze tam. I skibidi nara. Dobra. To tak kończymy odcinek. Pa i cześć. Subujcie.